Chcesz poznać trik, który kradnie uwagę, ale większość twórców nawet nie wie, że coś takiego w ogóle istnieje? Bo jeśli twoje filmy wyglądają zbyt idealnie, ludzie po prostu przewijają, zanim w ogóle cię poznają. Zauważyłeś to? Włączasz perfekcyjnie nagrany film i nic. Zero emocji, scroll po prostu leci dalej. A potem widzisz kogoś, kto krzywo trzyma telefon, robi drobną pauzę, poprawia rękę i nie wiesz czemu, ale zatrzymujesz się. Bo mózg kocha niedoskonałości. Mikronierówności sprawiają, że wyglądasz jak człowiek, a nie jak reklama. Gdy dodasz ten jeden kontrolowany mikrobłąd, lekki off-kadr, krótką pauzę, drobną reakcję, widz poczuje, że jest z tobą w tym momencie, a to kończy scroll jak nic innego. I zapamiętaj to zdanie. Perfekcja sprzedaje, ale niedoskonałość zatrzymuje. Więc ten ukryty trik, o którym nikt nie mówi, to kontrolowana niedoskonałość. Nie chaos, tylko celowe, małe potknięcie, które wybudza mózg e, widza. Daj znać, czy o tym wiedziałeś.